Wielka afera w Robloxie. Wózek sklepowy przyszłości. Chińskie samochody zalewają polskie drogi? A jeśli zastanawiacie się, czy warto wybrać się na PGA, to warto, bo będzie ogromna polska premiera. Co więcej, pracuję przy niej bezpośrednio, więc stąd też trochę mniej ostatnio filmów. Ale to jest wszystko, co na ten moment mogę zdradzić. Cześć, ja jestem Ziemniak, a to wasze technologiczne podsumowanie tygodnia. ifixit nie czeka, znowu zapomniałem o iFixicie. ifixit działa. Dopiero co opowiadaliśmy o wyciąganiu baterii z iPhone'a 16 inną baterią, w tym przypadku była rekomendowana 9V, a ifixit już wypuścił przejściówkę do wyciągania baterii z krokodylkami, którą można zasilać z USB. Proste, zmyślne i w przystępnej cenie wróżę temu produktowi sukces. Co prawda nie dla osoby prywatnej, która by chciała raz wymienić baterię, ale jak ktoś to robi w jakimś punkcie, na przykład w galerii, no to czemu nie? Google ogłosił w maju, a dziś już użytkownicy Androida mogą zacząć korzystać z pakietu funkcji zabezpieczających przed kradzieżą. Dowiadujemy się o tym z Reddita. Xiaomi jednego z użytkowników ma już wprowadzone Theft Detection Lock i Offline Device Lock, czyli dwie z trzech zapowiedzianych funkcji, a inni wspominają, że widzą tylko trzecią, czyli Remote Lock. TDL zabezpieczy, jak ktoś wyrwie nam telefon i spróbuje uciec na nogach, motocyklem czy samochodem. Jak telefon to wykryje, to się zablokuje, utrudniając dostęp do naszych danych i aplikacji. Cześć, że inżynierowie z Google musieli wyrywać sobie telefon nawzajem, na przykład, żeby testować, czy ta funkcja działa?
Śmiesznie musiało to w biurze wyglądać. <laughs>
ODL automatycznie zablokuje wasz ekran, jak złodziej spróbuje utrzymać wasz telefon odcięty od internetu na dłuższy czas. RL pozwoli na zdalne zablokowanie telefonu, używając tylko jego numeru, w sytuacji jak nie będziemy mogli się zalogować do naszego Find My Device. Możecie zobaczyć, czy po aktualizacji macie dostępne te funkcje tutaj, bo są one powoli wprowadzane do kolejnych modeli. Szybki kącik Intela. Teraz ponoć już ostatecznie Intel rozwiązał problem z napięciami 13 i 14 generacji. A teraz przy okazji jest nowa premiera procesorów Intel Ultra. Czy to taka trochę próba uniknięcia negatywnych konotacji z AI? I, więc wiesz, jak jest I, to mówię AI. Nic więcej do dodania w tej sprawie nie mam, saga ciągnie się dość długo, mam nadzieję, że już problemy udało się rozwiązać. Śledźcie aktualizację BIOSów, jak wam procek jeszcze nie odwala. Nie wiem, jak się uchowałem, ale nigdy w Robloxa nie grałem. W sumie całe szczęście, bo potrafią się tam dziać naprawdę złe rzeczy. Znaczy to akurat nie jest złe. Bo IKEA na przykład ostatnio zatrudniała pracowników do rzeczywistej pracy w wirtualnych sklepach. A teraz przykład problematyczny. Ja wam to przeczytam. The Bear Cave twierdzi, że Roblox ułatwia masowe wykorzystanie nieletnich. The Bear Cave powołuje się na medialne przypadki, a Roblox twierdzi, że powołują się na rzadkie przypadki nadużyć w celu osiągnięcia zysku, sprawiając, że Roblox wygląda źle. To taka analogia. Mamy na przykład kropelkę wody na palcu. Jak zrobimy sobie plamę, to koszulka wygląda na brudną. Ona tak naprawdę jest czysta. Zdrowie. W raporcie jest wymienione 16 przypadków od 2020 roku, w których dorośli zostali aresztowani lub oskarżeni o wykorzystywanie seksualne dzieci. A jeden z nich dotyczył mężczyzny, który wychował 150 dzieci do zaangażowania się w aktywność na platformie. Omawia również tak zwane gry w których użytkownicy symulują to. Próbowałem wygooglować tę nazwę. I Mati, ja tego się nie chciałem dowiadywać, co to są gry kondo. Za to są ludzie szaleni, którzy decydują się na kupno Cybertrucka. Tesla, będąc prekursorem w produkcji nowych aut, nie ma łatwo. Jednym z ostatnich problemów wieku dziecięcego była wadliwa, gigantyczna wycieraczka, ale są też luźne spasowania czy zacinający się pedał przyspieszenia. Teraz pojawił się problem z lagującą kamerką cofania. Dokładniej jak chcesz ją włączyć, to musisz czekać 6 do 8 sekund, aż ona się włączy, gdzie prawo w Ameryce przeznacza na to maksymalnie 2 sekundy. Kupujesz sobie drogi samochód, chcesz cofać na parkingu, a w takim SUV-ie czy pick-upie jest bardzo ciężko się odnaleźć, bo jest wielki i ma dużo martwych kątów i musisz czekać, aż ci się włączy kamerka. Chciałem kupić sobie zewnętrznego touchpada do tego laptopa, ale są tylko na złącze Lightning. Podobnie jest w klawiaturach od Apple. Zdążyli już zaktualizować iPhony czy słuchawki. No właśnie, jak macie starsze słuchawki i chcielibyście zmienić w nich port z Lightninga na USB-C, to jest rozwiązanie. Można wydrukować adapter. Jest firma, która produkuje przejściówki do etui AirPodsów, żeby zamienić je na USB-C i kosztuje to w granicy 30-40 dolarów, a można też kupić samo etui oryginalne za 100 dolarów, kto co woli. Też ci sami zrobili przejściówkę do Maxów. Tyle w temacie.
Ja tam kupuję.
Słyszeliście o internecie z gniazdka sieciowego? Były na przykład Powerline, które pozwalały przesyłać internet po zwykłym kablu elektrycznym z sieci w domu. Niby dobre, ale ma to swoje ograniczenia. Teraz pomyślcie, że wyszedł nowy adapter, który pozwoli wykorzystać istniejącą już sieć elektryczną. Audio CU od Fasetto. CU, bo to miedź, to jest fajna nazwa, bo mamy miedź w tych ścianach. Ma pozwolić podpiąć telewizor i inne urządzenia audio do głośników i subwooferów, używając istniejących kabli w ścianie, tych elektrycznych. Co więcej, dostali certyfikację od Dolby Atmos. Czy zbudowanie swojego kina domowego będzie jeszcze prostsze? Obudziliście się kiedyś w nocy, bo było wam za zimno albo za gorąco? Na to firma Sleep Numbers miała rozwiązanie w 2020 roku ze swoim łóżkiem Climate 360, które mogło was chłodzić lub grzać w zależności od potrzeby. Ale jego cena zaczynała się od 10 tysięcy dolarów. Teraz wchodzą na rynek z nowym i tańszym produktem, czyli Climate Cool, łóżko, które indywidualnie dwustrefowo może nas chłodzić w zależności od naszych lub naszego partnera potrzeb spaniowych. Często zapominamy o spaniu, a spędzamy w końcu w łóżku gdzieś 1/3 życia. A dodatkowo nowy model zaczyna się od 5,5 tysiąca, więc jest zdecydowanie taniej. Rewolucji w wózkach sklepowych na pozór ciężko szukać. Były takie antykradzieżowe, które zatrzymywały się poza granicami sklepu. A teraz przejdźmy do wózkowego endgame'u od Caper Carts. To wózek, który nie tylko ma AI, ale skanuje, waży, podsumowuje nasze zakupy na bieżąco. Ma dodatkowo ekran, który wskaże nam, gdzie znajduje się konkretny produkt w sklepie lub zostaniemy powiadomieni o promocjach i kuponach. Najlepszym featurem dla każdego introwertyka jest wbudowany terminal, więc z nikim nie trzeba wchodzić w interakcję. Boję się, że długo czegoś takiego nie zobaczymy w Polsce, a z drugiej strony chciałbym chodzić na zakupy z takim wózkiem, bo zawsze jakoś mi tak głupio, jak jestem Ja chcę. Pojawiła się notka prasowa, że Nvidia oficjalnie będzie na targach CES. Pamiętajcie jednak, że to jest notka prasowa, że będą występować. Tam jakby żadnych lików więcej nie ma. Wciąż, że stoki małe i że to pewnie będzie ten, więc najpewniej wtedy będzie premiera. Na pewno kojarzyliście, że z iPhone'ów da się wezwać pomoc przez satelitę, ale jak wpiszemy sobie to w Google, to można zobaczyć, że nie do końca chce to działać. No to nie działa w Polsce. I ostatnio, w związku z bardzo tragicznymi wydarzeniami, jakie miały miejsce na terenie naszego kraju, Ministerstwo Cyfryzacji odezwało się bezpośrednio do Apple po to, żeby poprosić ich o to, aby udostępnili tą usługę dla nas, żebyśmy mogli kontaktować się chociażby z numerem 112, tym najbardziej ogólnym i ustandaryzowanym w Europie. I z tego, co udało mi się na benchmarku przeczytać, to jeszcze nic nie odpowiedzieli, bo oni się pytali bezpośrednio ministerstwa. Tak czy siak daję wam linka do całego artykułu, jak chcecie się dowiedzieć trochę więcej. A teraz oczyma wyobraźni. Wyobraźcie sobie laptopa, od którego urywacie ekran, a teraz złóżcie go na pół. I tak powstał nowy produkt, który ma swój początek na Kickstarterze. Klawiatura z wbudowanym komputerem, która zapewni nam mega, mega portableność. W sensie, że da się go bardzo łatwo i szybko wszędzie przenosić, bo jest malutki, zmieści się do damskiej torebki i na przykład jak ktoś codziennie musi nosić laptopa do pracy, a nie wykonuje bardzo ciężkich zadań, to może to być idealne rozwiązanie dla niego. Ja bym się nie pozbywał ekranu z laptopa, zresztą zawsze pod ręką mam telefon albo zegarek, na którym też coś mogę zrobić, ale pomysł jest fajny i fajnie, że ktoś działa i robi coś innego niż to, co znamy od lat. To co, może jeszcze jakieś jedne urodziny? A świętujemy okrągłą rocznicę, bo 10. Otóż dr Lisa Su już 10. rok z rzędu przewodniczy AMD i reprezentuje ich najnowsze rozwiązanie na wszystkich konferencjach, prezentacjach czy eventach branżowych. Brawo! I mam taką foliarską ciekawostkę dla was, bo nie każdy o tym wie. Otóż możecie zobaczyć na to drzewko i jak widzicie, jakie dwie osobistości są dość blisko siebie, jeżeli chodzi o pokrewieństwo. Tam był nawet taki żartobliwy komentarz, że wszystko zostaje w rodzinie, trzeba się trzymać blisko, albo oni mają po prostu przywództwo nad wielkimi markami albo firmami w genach. Ale foliarskie to jest takie trochę, nie? BYD, Build Your Dreams. Budują teraz kolejny nowy sen, tym razem w Polsce. Otóż szturmem uderzają nasze ulice, nowe samochody chińskiej marki, która jest ogromnym producentem samochodów, który ma ogromne znaczenie na świecie, jeżeli chodzi o ilość sprzedanych sztuk. A teraz kilka modeli będzie można znaleźć w salonach, które się otwierają w Polsce. Jest w Warszawie, w Poznaniu, w Bydgoszczy. Szkoda, że nie ma w Krakowie, ale na przykład przy okazji PGA będzie się można wybrać i sobie zobaczyć na przykład z ciekawości. Szykuje się rewolucja, bo już ta firma pokazała poza granicami naszego kraju, że jest hitem sprzedażowym, jeżeli chodzi o skalę całą światową. To też ciekawi mnie, ilu nabywców znajdzie ta marka w Polsce. Teraz pora na kącik gier. Rockstar zapowiada Red Dead Redemption z dodatkiem Undead Ratware. Z dodatkiem Undead Whatware. Dodatkiem Undead Aware. To jest nightmare, to jest koszmar. Rockstar zapowiada Red Dead Redemption z dodatkiem Undead Nightmare.
Na PC. Po latach gracze w końcu doczekali się RDR-a na PC. Jedna z lepszych gier Rockstar dostanie pełne wsparcie dla 4K, ultrawide i wiele więcej. Karmel wspomniał, że jak grał kiedyś na Xboxie 360, to łzy miał teraz w oczach, jak zobaczył, że będzie mógł zagrać w wyższej rozdzielczości i w większej ilości klatek. I myślę, że on jest nie jedynym z wielu milionów graczy, którzy wyczekują tego tytułu. Ja też bym w sobie pograł, bo jedynka jakoś mnie ominęła. I też pojawiają się od razu sugestie, co się stanie z modami, jak tylko się moderzy dorwą do nowej gierki. Jeszcze na koniec szybko dodam, bo chyba każdy z Was kojarzy chłodzenie Thermalright HR02 Macho. Mam dla Was dobrą wiadomość, otóż po długiej nieobecności firma Thermalright oficjalnie wraca do Polski. Dostałem notkę prasową, z której wynika, że póki co są wprowadzane jednostki powietrzne, ale jeszcze w tym roku mają się pojawić także all-in-one. No ale możecie zadać pytanie, dlaczego ta informacja jest dobra. Otóż Thermalright zawsze słynął z tego, że miał dobre chłodzenia w atrakcyjnej cenie, więc być może więcej polecanych zestawów będzie się pojawiać w internecie opartych o rozwiązania Thermalrighta. Ciężko się wymawia tę nazwę. Thermalright, to firmy Thermal... Tak czy siak w Komputroniku są już dostępne. I choć po kąciku Intela już dawno jesteśmy, to dopiero co premierę miały nowe procesory dla laptopów i dla komputerów. Nowe Core Ultra będą pracować na sokecie LGA 1851. Choć to oznacza konieczność wymiany płyty głównej, to chłodzenia z poprzedniej generacji będą dalej pasować, więc przynajmniej jednej rzeczy. Teraz możecie zobaczyć graficzkę na ekranie przedstawiającą modele z odblokowanym podkręcaniem oraz jest też poprawiona wydajność i zużycie prądu. Tak czy siak nie ma co wyprzedzać faktów, poczekajmy na testy, zobaczmy, czy nowa generacja nie będzie mieć problemów takich, jakie miała poprzednia generacja. Zakładam, że nie, fajnie, że jest mniejsze zużycie prądu, pewnie będzie wszystko chłodniejsze, ale tak jak mówię, testy pokażą nam najwięcej, bo powiedzieć można wszystko, a z testów wynika wszystko bezpośrednio, jednoznacznie. Dobra, koniec odcinka. I wydaje mi się, że tyle, jeżeli chodzi o te najciekawsze newsy, które się pojawiły przez ostatnie dni. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. My sobie testowaliśmy mikrofony tak po prostu, żeby przetestować się dla samych siebie, ale jak będziecie ciekawi wyników, to dajcie znać na dole w komentarzach. To jest sekcja dla was. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, zobaczcie poprzednie newsy albo jakiś inny losowo wybrany filmik specjalnie dla ciebie. To tyle, kończymy. Dziękuję bardzo, do zobaczenia i cześć.